Widzę, że jest bardzo duże zainteresowanie zdrowiem. Nie ma co się dziwić, bo zdrowie najważniejsze. E, Odnośnie zeolitu, no to kupuję z firmy Lava Vitae, to jest wyrób medyczny. Jeżeli chcesz, to odezwij się na priv, to podeślę Ci linka. A jeżeli chcesz jakiś inny kupić dobry, to zwróć uwagę na to, żeby był wyrobem medycznym. E, Takich zeolitów, e, które są do użytku wewnętrznego, można chyba na e, palcach jednej ręki wyliczyć, bo reszta to są do, do kąpieli, do kwiatków i do innych rzeczy. Także jak coś, to piszcie do mnie na priv albo na Instagramie, bo często TikTok mnie blokuje, a podeślę Wam ten, który ja zamawiam. No i polecam go ze szczerego serca, bo na pewno działa. Jeżeli macie jakieś poważniejsze dolegliwości, to też piszcie, bo to serio robi robotę. W jelitach się wszystkie zaczynają choroby. Cudownego dnia dla Was. Nie jestem w stanie na wszystkie odpowiedzieć te nagrania, w tym jednym mam nadzieję, że to